I Staszek Wysoccy mieszkają w Warszawie. Adam i Małgosia Gronkiewiczowie z synami żyją w Jaśle. W Poznaniu studiuje Ola Frabińska. Wszystkich ich łączy jedno pragnienie – wyjazdu na stałe do Stanów Zjednoczonych. Wszyscy brali udział w loterii wizowej organizowanej przez rząd amerykański. W ten sposób opuszcza Polskę każdego roku kilka tysięcy osób, otrzymując prawo do pobytu i legalnej pracy w Stanach. Szczęśliwym dokumentem, który wylosowali, jest tak zwana zielona karta. Będziemy śledzić losy naszych bohaterów przez kilka miesięcy, przed i po ich wyjeździe do Ameryki.
From Jasło to Chicago, from Warsaw to LA, Las Vegas and New York City, I'll take your breath away. Frisco, Vegas, Miami.
I wanna tell you about a place that I wanna take you to. It's the baddest place in the world, you know. If you're gonna have a good time, you gotta come out and play and take the flight to New York, and New York City is the place to be, my love. And New York and New York City is the place to go. You know, you know, you know. So come along with me, baby. Come along with me to my love, to my love, to my love. New York City is my love.
W piątek na targu w Jaśle jest tradycyjnie najwięcej ludzi. Adam i Małgosia pracują tego dnia już od wczesnego rana. Adam inkasuje targowe, a Małgosia handluje butami.
Tu masz schowane okulary porządne, proszę bardzo. O, trójeczki, proszę bardzo.
Pałeczki orzechowe 7, wafelek 8, czekolada 9, 7 Days jest 10, kawa 11. Cały komplecik za jedyne 10 zł Państwo macie. Cała paka za 10. Proszę bardzo, pana.
Warto, warto. Przeczytaj sobie, czy umiesz czytać. O.
O, takie duże to ja bez okularów widzę. Takie duże to ja bez okularów widzę.
Proszę, masz malutkie, czytaj malutkie, o. No, widzisz wszystko ładnie?
Stasiu, ta partyjka.
Partyjka będzie, później, tu co to?
Muszę się odegrać to, coście mnie opędzlowali kiedyś.
Tak, tak, tylko...
W jakiej cenie te klapeczki? 30.
A do Ameryki byś sobie kupił, wiesz.
Staszek i Ela przyjeżdżają do ośrodka rehabilitacji dla osób uzależnionych od alkoholu i ich rodzin w Strzyżynie.
Ja tu najwięcej łez to wywaliłem w tym domku.
To już tylko 10 dni przed ich wylotem do Ameryki.
Idziesz pod parasol?
No na razie jeszcze taki duży nie pada to. No tak, kije do kiełbasek są, zostały jeszcze po ostatniej grupie chyba.
No moja choroba to jest choroba współuzależnienia. Kiedyś nazywali to tak bardzo mądrze koalkoholizmem. A polegało to na tym, że zakłamywałam jego chorobę i tłumaczyłam i usprawiedliwiałam. I tym mu pomagałam po prostu pić. I w pewnym momencie no, przestałam sobie radzić ze swoimi emocjami. Nie umiałam się jakoś tak oderwać od niego, od jego problemów. Przeszłam terapię i na podsumowanie tej terapii przyjechałam później właśnie tutaj do Strzyżyny. No i tutaj poczułam tą bezsilność wobec jego choroby, wobec swojej choroby. I tutaj zrozumiałam, na czym polega moje zdrowienie.
No to to jest 46.
Nawet na targu Małgosia nie przegapi żadnej okazji do rozmowy o Stanach Zjednoczonych.
Ja jestem zadowolony, nie lecę z powrotem. Co ja tu będę robił?
Tak?
Będę patrzył na jasło?
Nie zamieniłby się pan na handel?
Nie.
A tam? Bo mi jest ciężko się rozstać z handlem.
Tam też nie. A to, nie, ty jak ci źle będzie, to nie utracaj tego stragana, nie.
<laughs> Nie, nie.
Bo jak będziesz wracać po 2 tygodniach, miejsca nie zagrzejesz, to...
Będę płakać?
Bo już takich znam z Gorlic, co posprzedawali gospodarki, polecieli tam i dziadują, bidują.
Nie, no to nie sprzedamy, nie.
Ja bym nie popuścił za pierona już.
Jest tam jakaś praca dla kobiet, czy nie ma?
Jest, ale to serwis taki, tak ręce masz obżarte od tych chemikali, że choć w rękawiczka i tak ci wszędzie zajdzie.
Ale to innych nie ma prac?
To co wy, w serwisie kobiety pracują, a jak angielski zna, to pójdzie do dobrej roboty, a jak nie zna, tak to cóż ona tam będzie? Serwis i WSW, woda, szmata, wiadro.
A no tak, no to wiadomo, że tak.
Mopy, nie mopy.
<laughs>
<laughs>
Tylko to daj, czekaj, czekaj, czekaj.
Na zakończenie targu Adam często siada z kolegami do partyjki.
Daj tak boczkiem tutaj.
Dawaj kiełbasa.
No. A dycha najstarsza jest, już może ciągnąć już.
Tak?
Już nie będzie ciągli. Adaś, do Żydka, do Żydka, Żydek.
Ile? Pół złoty, półtora czy po 20?
20 groszy, wystarczy.
Cicho, niech zdecyduje.
Ja gram po 20 groszy. Ale to mało kiepsko.
No, panowie.
Wyjść? Proszę bardzo.
Nie mam.
Sięgnij, gdzie wzrok nie sięga. Raz, dwa, trzy, cztery.
Wino obrałem.
Wino.
Stasiu, ciąg ja tutaj robię.
Raz. Para.
No kurwa, nie możesz.
<laughs> No nie mam.
No co, cztery, co wy tutaj jest? Czerwień.
Dla Żyda.
Dawać to, żydzisko, chodźcie tu śledzie, tu wam lepiej będzie.
Czekaj, czekaj tam tamtego.
Jeszcze na bilet do Ameryki wygrać.
Kurwa, 7 stówek, żeby mnie obciął, kurwa.
Już się nie puszczę, koniec, ostatni raz.
Kurwa.
O.
Price, o ho, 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 ho.
Jasny gwint.
Pytam się.
Czerwień Żydy.
Nie dam. Ja liczę, idź, wy ty wychodź.
Jest czerwień.
Nie. Popatrz.
Ty buroku, ty.
Popatrz, nie wie.
Pierwsza liga. Chyba pociągnąłem ci gołym masem. Dawać tu.
Popatrz, zakrzaniłem.
O, jest
O, ugrzać się troszeczkę.
to cieplutki.
Mnie to cholera bierze, że taki kurczy obiekt jest na dzień dzisiejszy niewykorzystany. Ile tutaj ludzi zdrowiało i dzięki temu ile rodzin zdrowiało w całej Polsce. Z całej Polski tu ludzie zjeżdżali.
Na początku naszego małżeństwa i naszego powracania do zdrowia były dni zwątpienia. Były momenty, kiedy nie miałam żadnej nadziei, że to przetrwa. I tutaj właśnie też jednym z takich bardzo ważnych momentów w moim życiu to było to, że pogodziłam się z Bogiem, na którego się obraziłam, nie chciałam z nim mieć nic wspólnego, przestałam wierzyć, że istnieje Bóg i że pomaga Bóg ludziom i że pomaga mnie przede wszystkim i prowadzi mnie i czuwa nade mną.
Dla Staszka każda chwila jest dobra, żeby wykorzystać ją na ćwiczenie trudnego tekstu Desideraty.
They are vexations to the
Jest on duchowym przesłaniem wielu spośród anonimowych alkoholików.
Avoid loud and aggressive persons. They are vexations to the spirit. If you compare yourself with others, you may become vain or bitter. For always there will be greater and lesser persons than yourself. Enjoy your achievements. Yes.
W bezpośredniej bliskości ośrodka znajduje się miejsce, które w czasie terapii często odwiedzali. To miejsce nie tylko dla nich miało szczególne znaczenie.
Tutaj już teraz jest to odgrodzone, to my tam nie wejdziemy do środka. Pewnie ten pan albo się wyprowadził stąd, ten staruszek, albo umarł.
Albo umarł.
To nic, to ja sobie tutaj dopiszę.
Chciałam zostawić przed wyjazdem do Stanów taką moją prośbę o dalsze wspieranie mnie i pomoc na nowej drodze, w nowym życiu, które nas czeka daleko, daleko stąd. Ja to chyba sobie tutaj włożę. Już włożyłam, chodź.
Chciałem wejść i tam włożyć tę dziuplę.
Nie, już tu włożyłam pod kamień.
Tam, gdzie zawsze się wkładało, ale... Chodź.
W swoim mieszkaniu w Poznaniu Ola organizuje małą babską imprezę. Na razie jest tylko Małgosia. Do wyjazdu Oli na zieloną kartę pozostały jeszcze 2 miesiące.
To jest mój dyplom. A to jest instrukcja obsługi w ogóle, co tu mam robić.
Aha.
A to jest mój dyplom z kopertą zaklejoną, którą otwiera immigration
Odbiór wizy. Ale... Aha. Ale dyplom jest ładny. I co? Aha. I to na granicy ci otwierają, tak?
Mhm.
Aha. I
Tutaj w środku widzę, że to są dokumenty, które wysyłałam tam za pierwszym razem do Kentucky gdzieś tam.
wcześniej. Aha, aha.
Była taka długa kolejka strasznie przed ambasadą i czekali ludzie, którzy odbierali wizy turystyczne.
Aha, to normalne. Mhm.
No i taka pani stała koło mnie, która zaczęła mnie zagadywać. No i mówi, że emigruje pani, to dobrze, ale rodziców szkoda. I teraz sobie tak pomyślałam, że Jezu, naprawdę.
No, no. W twoim przypadku szczególnie, nie? Bo jesteś jedyną córką i...
No. Bo ona właśnie jechała do córki, więc wiedziała, jaki to jest ból.
Aha, do córki. No chyba, że ściągniesz mamusię i tatusia.
No nie.
<laughs> Nie, ja wiem, że nie, że to wiesz, jest mało...
Moi rodzice twierdzą, że Amerykę można mieć w Polsce, jak się chce.
No, ja się właśnie zastanawiam, jak to jest, jak już się tam jest dłużej, nie? Nie tak na chwilę, ale powiedzmy rok i nawet z perspektywą dłuższą, że... No ale...
Mhm.
No ty jedziesz, musisz jednak się uczyć, nie? Jakiegoś Amerykańca. <laughs>
A nie wiem.
Nie.
Amerykanie trochę są...
To może... <laughs>
Jakoś tak w ogóle nie czuję tego, że emigruję, że wyjeżdżam.
Bo to wielkie słowo, nie? Emigracja.
W ogóle emigracja to straszne słowo, ono się tak negatywnie kojarzy, mi przynajmniej.
No.
Migracja może, no nie wiem, do emigracji powinno coś skłaniać, powinny być jakieś czynniki.
No właśnie. Co ciebie skłania do emigracji?
Co mnie skłania? W zasadzie nic, bo wszystko mam, to jest, nie wiem. Odzywa. O, Izabela.
Izabella.
Ostre wejście.
Halo?
Zawsze słyszałam o ludziach, którzy wyjeżdżają na tą zieloną kartę, że to są ludzie raczej starsi, jakieś rodziny. No właśnie, tak nie było jeszcze takiego osobnika jak ty <laughs> do tej pory, o którym bym słyszała.
Rodziny. Mhm. Ale tam, jak ja byłam na rozmowie, to też nie widziałam zbyt wielu młodych osób.
Ale wiesz co, w ogóle sam fakt, jak my wysyłaliśmy na tą kartę, to było też taki spontan, wiesz, te zdjęcia gdzieś robione <laughs> no.
No, tam na to nawet nie ja to wysłałam.
No więc właśnie, to też
Wreszcie zjawia się Iza. Przyjechała spóźnionym pociągiem ze Szczecina.
Dyplom. O kurczę.
Duże zdjęcie klatki piersiowej trzeba wziąć ze sobą do Stanów Zjednoczonych.
No i będzie.
<laughs> Należy je schować do bagażu podręcznego i przedstawić urzędnikowi Departamentu Zdrowia na lotnisku na jego życzenie.
Ty, to faktycznie. No.
Śmiesznie, co?
Dla mnie nie było to jakimś wielkim szokiem, zaskoczeniem.
No co nie było dla ciebie zaskoczeniem i szokiem?
No, wyjazd do Stanów.
Dobra, no sam wyjazd, ale wiesz, to co było, nie wiem, co myślałaś sobie wcześniej o Stanach, a to co dostałaś.
Nie, to nie była jakaś weryfikacja, nie nastąpiła ogromna moich...
No.
Nie.
Wszystko wyglądało dokładnie tak jak na filmach.
No nie.
Tak mi się wydaje, że w jakiejkolwiek części Stanów byśmy się nie znaleźli. Zawsze widać było jakiś taki kadr z jakiegoś filmu.
No, to pierwsze wrażenie.
Albo żółty autobus, albo jakiś motel przy autostradzie, albo żółte taksówki.
Nie, bo właśnie, o, jest taki mit, że właśnie, że w Stanach jest, masz wszystko, ale zapomina się o tym, że to wszystko się skądś bierze.
A to się bierze z pracy.
I to jest ciężka praca, przecież jak ci ludzie pracowali tam. Na przykład w knajpie jak pracowaliśmy, oni pracują cały Boży dzień.
Oni są bardzo pracowici w ogóle, pracowity naród.
Na przykład przychodzą tam, nie wiem, do pracy na 10, bo w knajpie tak się zaczyna i są do 24. A jeszcze, ja wiem, no tak samo, ale chodzi mi o to, że dla nich to jest, wiesz, jakiś chleb powszedni, bo my byliśmy przez chwilę, Iza.
No my tam też pracowałyśmy. No, oczywiście, aż tak co cały czas, to nie, nie bardzo.
Wracasz i studiujesz, a oni i studiują, i pracują zarazem, wiesz, oni naprawdę są strasznie.
Nie, to jest bardzo pracowite, no i przez to właśnie doszli do tego, co mają.
No, no.
Weź, nie dołuj mnie w ogóle. Czy tak?
Oku nie ufać. Ojej, ale opary alkoholowej <laughs> mam od tych kurek. Weź się nachyl.
Kurka jest okej. Będzie chyba dobre. To może już nakładajmy co, żeby to było ciepłe.
Mhm.
Chin chin.
No właśnie.
Za te nasze Stany. Za wyjazd.
Czyń swoją powinność.
Do góry?
W mieszkaniu Wysockich na warszawskich Jelonkach Ela zamieniła się w domowego fryzjera.
No.
Coś nie idzie za bardzo.
Idzie, idzie. Po skórze jedź, po skórze.
Ja się boję, żeby ci nie urazić.
O, nie bój się. Nic nie bierze mnie na razie.
Z tej strony chyba już będzie, wiesz.
Tak mi dobrze się zrobi.
No, jeszcze jednego fachu się nauczę.
No, jakiego mnie zrobisz, takiego będziesz mnie miała.
Już ja cię mam i krótkiego, i długiego.
No.
Już od tylu lat.
O.
Ile fryzjer bierze?
Już pytała się, ile fryzjer kosztuje. Z 5 zł ci zapłacę.
Staszek i Ela przyjechali pociągiem do Kwidzyna. Monika, córka Staszka, przyspiesza termin swojego ślubu. Musi zdążyć przed wyjazdem Wysockich do Stanów Zjednoczonych już za 10 dni.
Witam, Elżbieta Wysocka. Mama.
Dotychczas Staszek rozmawiał tylko telefonicznie z przyszłą teściową swojej córki.
Dopilnowała pani? Zgodnie z umową? A nie, dopilnowałaś?
Dopilnowałam. Spali razem.
Z rączkami gdzie?
Cześć.
Pod krzesełko?
Grzeczny byłeś?
A jaki zły rano był przez ciebie. Taki zły nastrój miał.
Ja też jestem.
Monika rozmawia przez telefon ze swoją babcią, która ze względu na wiek nie mogła przyjechać na ślub. Monika jest do niej bardzo przywiązana. To ona wychowywała ją, kiedy Staszek był pogrążony w chorobie alkoholowej.
Babcia, nie denerwować mi córki. Dobra babcia, bo ona tu becia umalowana jest przecież, no. No to po ślubie życzenia prosimy, za 2 godziny. No.
Trwają ostatnie przygotowania.
Myśmy u babci byli, także spokojnie.
Przeżywała.
No to jest babcia, no wiesz, to trudno się dziwić. Ty też będziesz swoje dzieci przeżywała i wnuki.
Ja to przeżyję.
Ręce mi się trzęsą, wiesz?
Dajcie mi swoje dowody. Obrączki, no.
Są na stole.
A?
Jaka niunia.
No może bez bolerka.
Z tym bolerkiem, z bolerkiem.
To moja córka jest.
Stań tam koło.
Ale niepodobna dzisiaj do mojej córki.
Wyższa od ciebie tylko.
Dobrze, dobra, to możemy iść.
Wszystko już.
No.
Stwierdzam, że związek małżeński między panem Krawczyk Tomaszem Dariuszem a panią Wysocką Moniką Iwoną został zawarty zgodnie z prawem. Jako symbol zawartego małżeństwa proszę wymienić obrączki. Proszę bardzo. Tą obojętnie, odwrotnie.
To u nas rodzinne.
Może tam staniemy.
Trzymaliśmy się długo, ale...
Podczas toastu Staszek pozostanie na korytarzu, nie chcąc ulegać pokusie alkoholu. Ela solidarnie razem z nim też nie pije szampana.
To na szczęście naprawdę. Dziękujemy wszystkim, naprawdę.
Ale błyska, no! Komuś jakie temat mamunie. Gosiu, jak tak błyska.
Gorzko, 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 gorzko,
4,
Życzyłbym sobie, żebyśmy się w takim towarzystwie spotkali i powtórzyli ten ślub już w kościele.
W Warszawie.
Może być w Warszawie, a może w Nowym Jorku, tak jak
Też.
Za duże koszta będą. Nie, nie, nie.
No to po co jadę, żeby zarobić tam?
Ale nas wszystkich nie ściągniesz.
Z takiego gościa jak ty, to wszystkich tutaj jak
Okej, Stasiu, trzymam cię za słowo.
jest.
Jeśli możesz, to
Nie, bo tutaj
Po pracy w kawiarni Ola lubi się przejść uliczkami Starego Poznania.
Ja, jadąc samotnie, nie podejmuję zbyt wielkiego ryzyka. Biorę odpowiedzialność tylko i wyłącznie za siebie. Uważam, że odważnymi są ludzie, którzy wyjeżdżają do Stanów z całymi rodzinami. Będąc daleko od domu, tęskni się za drobiazgami, za szczegółami. To może być właśnie, nie wiem, zapach ogrodu mojej babci latem, mój pies, zapach perfum mojej mamy albo spacer jedną z ulubionych uliczek.
Przez 7 tygodni dzielących ją od wyjazdu, Ola będzie często jeszcze rozmyślać o przyczynach i skutkach swojej decyzji, o przyszłym życiu w Stanach Zjednoczonych.
You got new hopes and new dreams, and where you gonna go? You're gonna go to that place with all that soul, and it's called New York City. New hopes and dreams are where you're gonna go. How about that place with all that soul? You know what a place I'm talking about. You in a place where you don't know a thing, not a word to be spoken, nobody's name. Searching for a sign, a kind eye. Baby, you just gotta.